Słuchajcie, to auto nie jest uszkodzone, ono jest motorsportowo przygotowywane. Zobaczcie, Toyota Gazoo Racing w R S Garage, żartów nie ma, wyloty, one były zaślepione, już nie są, te te już, już nie są zaślepione. Wagner Tuning i w ogóle wszystko co najlepsze, moi drodzy. I to co zrobić, żeby zadbać o serduszko tej zmodyfikowanej Toyoty Supry, bo rozporki też nie są fabryczne i wiele tu rzeczy nie jest fabrycznych. Moi drodzy, ceramizator nanoceramika do silnika od ceramizatora. Ten produkt też stosuje Grzegorz Duda, ale w wersji tutaj mamy Power. To oznacza, że do wyczynowych silników benzynowych mamy mocniejszą formułę, szybsze działanie. No i można powiedzieć śmiało, jak ten kask tutaj i cały ten ciekawy samochód, który właśnie jest oklejany, aplikujemy. Przekazuję telefon. Prosty temacik, każdy sobie z nim da radę. Odpakowujemy ceramizatora, Benz i rozpakowujemy. Strzykaweczka B to oznacza benzyna. Power, żartów nie ma, ale jak dbać o takie fajne samochody, to zawsze najlepszymi produktami. Więc odkręcamy i, moi drodzy, aplikujemy. I już zobaczcie, jakie to było szybkie, łatwe i bezproblemowe. Teraz samochód pochodzi piętnaście minut na uruchomionym silniku, później delikatnie przez dwieście kilometrów, a następnie ruszamy pełnym ogniem na tor. Do zobaczenia na trasie nie tylko, a Michałowi gratulujemy przepięknego samochodu z silnikiem już zabezpieczonym.